Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Już minęło prawie dwa tygodnie szkoły, więc pora pokazać, co jest w moim plecaku. Bardzo chętnie oglądaliście film Back to School siódmoklasista versus drugoklasista. W tym filmie pokazywałam Wam jeszcze stary plecak, a nowy miałam dopiero zamówić. Tak naprawdę to ten plecak miałam zamówić już w lipcu, no ale w lipcu sobie pomyślałam, ja cię, przecież jeszcze jest tak daleko do szkoły, kto by tam myślał o szkole w lipcu, prawda? No początek wakacji. No i wreszcie mówię, aj tam, aj tam, zamówię w sierpniu. No i przyszedł sierpień i ja siedzę i myślę, matko, jutro rozpocznie, rozpoczęcie roku szkolnego, a ja nie mam tego plecaka. No to biorę się za, zamówię, za zamawianie tego plecaka. No ale no on oczywiście, wiecie, nie przyjdzie do mnie tak o, plecak, chodź tutaj, co nie? Więc przez pierwsze kilka dni ym, szkoły musiałam chodzić jeszcze z tym starym, który miałam w poprzednim roku. No ale wreszcie mój plecak doszedł i wygląda on tak, no nie jest on jakiś taki, wiecie, super, no nie wiem, jakiś taki różniasty, wiecie, niesamowity.
Wow.
Jest po prostu taki czarny, z Vansa, taki w sumie, że dużo osób go ma, no ale mi on się podobał. Tak naprawdę ten plecak jest bardzo podobny do mojego starego plecaka, ponieważ ten stary miał tylko tutaj takie kwiatuszki namalowane zamiast tego czarnego. No ale po prostu tamten już miałam przez, nie wiem, myślę, że z dwa lata i chciałam sobie właśnie zmienić ten plecak. No i tutaj w sumie jedyną nową rzeczą jest ym, ta taka przegródka na wodę, po prostu za którą kocham ten plecak, bo ja bardzo lubię takie przegródki. No i właśnie w tamtym plecaku takiej nie miałam. I w ogóle to mój plecak musi być tak jakby minimalistyczny, że wiecie, nie jakieś piętnaście przegródek, jak na przykład idzie jakiś pierwszoklasista, co nie? I normalnie tych przegródek to jakaś masakra i ten plecak to większy od tego, większy od tego dziecka. <laughs> No, ja mam po prostu jedną dużą i jedną małą i serio, tyle mi wystarcza. A skoro już zaczęłam mówić o tej wodzie, to może kontynuuję ten temat, więc w tym roku kupiłam sobie taki bidon, który już Wam wcześniej pokazywałam. I właśnie on jest większy, bo on ma pięćset mililitrów i wcześniej miałam taką butelkę Daffy. Pewnie wiecie, jak bo wiecie, ją to ma praktycznie cała szkoła, ale po prostu w niej mieściło mi się za mało wody, bo ja strasznie dużo piję w szkole, no bo wiecie, w szkole się przecież mówi coś na lekcjach, rozmawia się na przerwach, no i po prostu potrzeba pić, więc kochani, pamiętajcie, pijcie wodę. I właśnie kupiłam sobie taką dużą butelkę i tak czy siak w szkole sobie jeszcze więcej dolewam tej wody, bo właśnie w naszej szkole zrobili taki, w sumie to nie wiem jak to się nazywa, ale po prostu tam jest zimna woda i ciepła woda i wiecie, tylko podkładasz butelkę i ona, y, ona się nalewa, to jest jakaś źródlana woda, więc to jest serio mega super i ta woda jeszcze jest taka zimna, jest taka pyszna. Tak jak Wam powiedziałam, ja w szkole piję w sumie jedynie wodę, a Wy możecie mi napisać w komentarzu, co Wy zabieracie ze sobą y, do szkoły do picia. Czy może jakiś sok, czy może też wodę, czy może w ogóle nic nie pijecie w szkole.
A właśnie, kochani, jeszcze chciałam Was zapytać o jedną rzecz, która mi właśnie wpadła do głowy. Gdzie Wy nosicie plecak? Ja na przykład noszę go na głowie. Żarcik oczywiście. Bo ogólnie zauważyłam, że niektórzy noszą plecak tak strasznie, wiecie, tak nisko i to normalnie te szelki są tak wydłużone, że już on po prostu pięt dotyka, co nie? Czy, czy nosicie go po prostu na takich normalnych szelkach? Ja chyba raczej noszę go na normalnych, ale tak czy siak, to wiecie, to nie jest taki jakby on dociśnięty do pleców, czy tylko też raczej niżej. Więc właśnie jestem ciekawa i możecie mi napisać w komentarzach, jak wy nosicie swój plecak. No dobra, kochani, to może zajrzyjmy w końcu do środka mojego plecaka. Mm, zacznijmy może od tej mniejszej kieszonki. To jest w sumie bardzo malutka kieszonka, ale mam tutaj bardzo dużo rzeczy. Więc teraz zacznijmy w sumie no to od jednej z ważniejszych, yy, ważniejszych rzeczy w szkole. No oczywiście oprócz jakichś książek, wiecie o co chodzi, <laughs> czyli gumy do żucia. Ponieważ yy, no w szkole ja mam zawsze y, dużo gum do żucia, bo wiecie, zjem coś, no to ja muszę mieć odświeżony oddech. Ale wiecie, nie tylko odświeżony oddech miętą, ale też mogę mieć ym, tropikalnymi smakami. Więc no, ja po prostu zawsze w szkole mam masę gum. Jakbyście mnie spotkali w szkole, to możecie się zapytać.
Ej, Monika, dasz gumę? Gumę?
Tak, to ja wyciągnę całe, wiecie, całą zgrzewkę takich gum, co nie? Cały plecak. Ej, powinnam drugi plecak nosić. Dobra, więc tak, dalej jest kluczyk do mojej szafki szkolnej. No, normalna rzecz, gdzie... Y, ale właśnie dużo osób nosi ten kluczyk na szyi, ale w sumie no to ja tylko rano idę do szafki i otwieram ją, żeby zmienić buty i później, żeby znów zmienić, już po szkole. Więc no nie wiem, po co cały czas trzymać na szyi, no ale spoko. Dalej mamy taką mgiełkę, najzwyklejszą mgiełkę, wiecie, żeby pięknie pachnieć w szkole. Teraz y, kolejny kosmetyk, czyli jakiś Carmex, taka pomadka do ust, żeby wiecie, mieć nawilżone usta w szkole. Później portfel z pieniążkami, żeby wiecie, pójść sobie na przykład do sklepiku szkolnego, coś kupić. Ja właśnie ten portfel mam taki mały, bo wiecie, mam taki specjalny do szkoły i mam taki normalny do torebki, który jest większy. No ale wiecie, no jakbym wzięła tutaj taki duży, no to on by mi całą tą kieszonkę zajął. Dalej mam plan lekcji, ponieważ nie pamiętam jeszcze swojego, tak wiecie, dokładnie. No ogólnie mam też plan lekcji w telefonie, w takiej, wiecie, aplikacji dziennik. No ale na przykład, nie wiem, jak jestem na lekcji, no to za bardzo nie wyciągam tego telefonu, więc yy, mam taki najnormalniejszy plan lekcji papierowy. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda mój plan lekcji, to wbijajcie na nasz film, gdzie go właśnie pokazuję. Później mam słuchawki, bo często jak idę do szkoły na piechotę, jadę autobusem lub wracam, to słucham sobie jakiejś muzyki. Wiecie, najzwyklejsze słuchawki i właśnie super. One są bezprzewodowe i nie plącze mi się ten kabel po całym plecaku, bo kiedyś jak miałam, wiecie, takie zwykłe z przewodami, to normalnie cały plecak to, był, to były te kable, jakaś masakra. Dalej jest legitymacja szkolna.
No co, każdy uczeń powinien y, nosić legitymację szkolną w plecaku i głównie na przykład ja noszę dlatego, że jeżdżę autobusem do szkoły. Gdyby w tym autobusie spotkała mnie jakaś kontrola i bym nie miała legitymacji, to mogłabym dostać mandat, więc noszę ją i wolę tego uniknąć. Dalej mam zwykły pilnik do paznokci, jakby mi się jakiś paznokieć złamał, co było po prostu straszne. Nienawidzę, jak mi się z-, y, łamie paznokieć. I dalej mam jeszcze taką kosmetyczkę, w której znajdują się jakieś takie, wiecie, mm, higieniczne sprawy. Czyli na przykład chusteczki mokre, zwykłe chusteczki, takie wiecie, higieniczne i y, taka ściereczka do okularów, jakby mi się zabrudziły. Kochani, zobaczcie, jak dużo rzeczy mieści się w takiej malutkiej kieszonce. Teraz nie będę tego wkładać, bo wiecie, zrobię to po filmie, bo teraz by mi to zajęło na pewno z dziesięć minut. Przejdźmy do dużej kieszonki, która w sumie jest równie ważna jak ta mniejsza. I tak, pierwsza rzecz to jest taki worek z ubraniami na W F i ogólnie nie noszę go codziennie, prawda, no bo nie mam codziennie W F-u. No ale akurat dzisiaj właśnie w szkole miałam W F, w którym mam po prostu e, koszulkę, jakieś spodnie na W F. Ja muszę mieć białe koszulki. Właśnie, możecie mi też napisać w komentarzach, czy wy musicie mieć białe koszulki na W F, bo ja mogę mieć tylko białe. Na przykład nie, nie mogę mieć żółtej, tylko biała. No i spoko. I noszę tutaj też sobie e, taki zwykły dezodorant. Tak w ogóle to tutaj w tej dużej przegródce mam takie jeszcze dwie jakby mniejsze. Tutaj jest y, ta jedna, w której noszę książki i taka jakby druga, no taka wiecie, główna, y, z której właśnie pokazuję Wam teraz rzeczy. Kolejną rzeczą jest śniadaniówka i ta śniadaniówka, możecie powiedzieć, wiecie, jak ona jest duża, ona mi zajmuje pół tego plecaka. Wiem, zajmuje mi, zajmuje mi serio pół tego plecaka, ale po prostu mam tyle lekcji, że mi się strasznie chce jeść w tej szkole. No i wiecie, no muszę mieć dużą śniadaniówkę, żeby to wszystko gdzieś pomieścić. Dalej rzecz również bardzo ważna, czyli piórnik. I piórnik, m-, mój piórnik jest taki ciężki, bo ja tutaj mam normalnie tyle rzeczy, patrzcie, nawet wam, wam mogę pokazać i o, dzisiaj mi się przytrafiła taka smutna sytuacja, ponieważ spadł mi piórnik i wysypały mi się te wszystkie markery. Jakaś masakra i musiałam, wiecie, to wszystko sprzątać. I normalnie, wiecie, ławki są koło siebie i musiałam się tam przyciskać, jakby, wiecie, ym, koło tych dwóch ławek. To jakaś masakra, nikomu nie polecam. I dalej mamy taką malutką kosmetyczkę. I tak, znajduje się tutaj taki, wiecie, zwykły plasterek, jakby mi się coś stało, albo jakby komuś się coś stało i wiecie, że mogła pomóc. Następną rzeczą są zwykłe tabletki na ból głowy, na ból brzucha, ponieważ u nas w szkole tak jest, że po prostu pielęgniarki nigdy nie ma, kiedy jej potrzeba. Normalnie nigdy, serio. No nie wiem, ja może w życiu byłam raz u pielęgniarki, jak wiecie, serio coś mi się stało, typu głowa mnie bolała, poszłam i o, pielęgniarka jest. Napiszcie mi też o tym w komentarzach, jak to jest właśnie u was z tą panią pielęgniarką. Czy ona jest, wiecie, od rana do wieczora, w każdych jakby godzinach, czy też ma jakieś takie, wiecie, godziny, no.
I zawsze jak idziesz do pielęgniarki, to jej nie ma. No ale, no, co ja poradzę. Teraz mamy tutaj takie kosmetyki. To jest zwykły błyszczyk, który mi się w sumie już kończy, więc muszę go wymienić. Więc odłożę go, żeby to zrobić po tym filmie. Korektor, maskara i taka y, kredka do oczu, bo ja sobie właśnie ją tutaj daję w kącikach i ona mi się zawsze ściera. I mam oczywiście jeszcze gumkę do włosów, ponieważ na W F-ie, no wiecie, musimy sobie związywać włosy. No ogólnie ja zazwyczaj raczej noszę gumkę tak o na ręku, no ale jak jej nie mam, to wiecie, muszę jakoś sobie nosić w tej kosmetyczce. Co ja tutaj jeszcze wylosuję z tej mojej kieszeni? Aha, szczotka do włosów. To jest serio taka ważna rzecz w szkole, bo normalnie w szkole włosy są jakieś masakryczne. I wiecie, jakbym w domu cały dzień chodziła w rozpuszczonych włosach, to by się z nimi nic nie stało. No wiecie, by były takie troszkę pokołtunione. A jak jestem w szkole, to normalnie to jest jakaś masakra. Ja wyglądam o tak, patrzcie, o tak wyglądam w szkole. Więc no, muszę mieć tą szczotkę, żeby te włosy sobie zaczesywać w trakcie przerwy. I teraz tak naprawdę przejdźmy do najważniejszej rzeczy w szkole, czyli do książek. I ja Wam te książki w sumie mogę pokazać i tutaj włożyłam sobie wszystkie. Nie myślcie, że te wszystkie noszę jednego dnia, prawda? Spokojnie, spokojnie. Ale i tak codziennie noszę masakrycznie dużo tych książek i ten plecak jest taki ciężki. Ja wiem, że niby mamy te szafki w szkole, ale na przykład mamy lekcję na samej górze. I ja nie będę co, co przerwę chodziła po te książki, wiecie, do tej szatni, jeszcze jak mamy pięciominutówkę, więc no to się nie opłaca, po prostu noszę wszystkie w plecaku. Cóż, i może pokażę Wam te książki. Więc tak, na samym początku mamy nowiutką książkę do chemii. Wygląda ona tak. Jest ba- bardzo ładna, ma bardzo ładny kolor. I możecie mi też pisać w komentarzu, czy Wy macie jakieś takie same książki jak ja. I pokażę Wam tutaj tylko podręczniki, ponieważ ćwiczeń jeszcze nie dostaliśmy. Dalej jest książka od polskiego i ona y, miałam ją właśnie w szóstej klasie, w piątej i w czwartej, ciągle ta sama, więc spoko. Jest ona strasznie gruba, normalnie jest taka ciężka, a my w sumie na polskim praktycznie nie korzystamy z tej książki. No ale cóż, musimy ją nosić. Oczywiście nie jest to ta sama książka, co w czwartej klasie, że wiecie, mam tutaj do siódmej klasy w czwartej klasie, no wiecie, o co mi chodzi, tylko po prostu jest ta sama seria książek. Ta seria jest w ogóle, nie wiem, moim zdaniem taka niefajna, bo tutaj po prostu, no po pierwsze, że jest masakrycznie ciężka, a po drugie, że tutaj znajdują się miliony jakichś takich, wiecie, niepotrzebnych informacji, których tak czy siak nie przerabiam, albo jakichś, wiecie, tekstów i w ogóle. No, nasza pani od polskiego mówi, że to jest w ogóle niepotrzebne. No ale cóż, no, taką mamy, co ja zrobię. Dalej też mamy kolejną nową książkę yy, i to jest książka do niemieckiego, podręcznik do niemieckiego.
No i on jest nawet bardzo cienki, chyba nawet cieńszy niż do angielskiego. I w sumie to jeszcze ani razu nie zaglądałam do tej książki. No, nie przeczytam wam, co tutaj pisze. Pierwszy raz spotykam się z tym językiem i dopiero będę się go uczyć. Teraz mamy książkę do matematyki, jest to podręcznik. Na szczęście nasza pani nie każe nam go nosić, jakby, wiecie, co lekcję do szkoły, mm, bo on jest też taki, wiecie, w miarę gruby, więc no, na szczęście nie musimy y, go nosić co lekcję, tylko m- mogę po prostu zostawić w domu i czasem pani mówi, wiecie, dzisiaj przynieście podręcznik. W podręczniku od geografii w siódmej klasie znajdują się w sumie tylko tematy o Polsce, dlatego na okładce znajduje się Morskie Oko. I w ogóle to taki fun fact. Chodziliśmy z rodzicami już tyle razy po górach, wiecie, zaliczyłam tyle szczytów, a jeszcze ani razu nie byłam nad Morskim Okiem, więc muszę się tam wybrać, ale no wiem, że mm, droga nad Morskie Oko jest strasznie nudna, więc no, ale wiecie, widoki robią swoje, co nie? Teraz mamy książkę od angielskiego i to jest znowu ta sama z tej samej serii i moim zdaniem książka od angielskiego jest strasznie słaba z tej serii, bo to jest po prostu tyle namieszane, zobaczcie, ile to jest tych takich informacji. Strasznie jakoś kolorowo, nie wiem, no ja tego strasznie nie lubię. No ale cóż, na szczęście na końcu działów jest takie jakby podsumowanie, jakieś tłumaczenie, no więc to jest w sumie jedyna fajna rzecz w tej książce. A, i jeszcze fajne są takie historyjki. No, to też jest super. Aha, tu jest zeszyt. Oczywiście zeszyty do szkoły też noszę, prawda? Ale nie będę y, Wam ich tutaj pokazywać. Tutaj jest kolejny zeszyt. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Miało tego nie być. Dobra, przejdźmy do tych książek. Y, tutaj mamy książkę od historii i tutaj też muszę trochę ponarzekać, bo też mieliśmy właśnie z tej serii wczoraj i dziś i serio, ta książka jest chyba najgorsza, bo tutaj nie ma tak, wiecie, fajnie od punktów pokazane, tylko jest po prostu, wiecie, tekst, tekst, tekst i ja tak strasznie tego nie lubię. Zawsze jak się uczę do historii, na jakiś na przykład sprawdzian albo kartkówkę, to muszę sobie robić tak jakby moje dodatkowe notatki i wypisuję sobie wszystko od punktów, od myślników, bo no po prostu z tej książki nie da się nauczyć. I tutaj mam jeszcze ćwiczenia od matematyki. Mm, mówiłam Wam, że nie mam jeszcze ćwiczeń, no ale tutaj jako jedyne one dojechały do szkoły. I właśnie y, matematyka w tej klasie, książka do matematyki w siódmej klasie mi się zmieniła. Ona jest tak jakby z innej serii. No i zobaczymy y, właśnie, czy tutaj będą też takie fajne zadania, jak były w tamtej, bo tamta seria była fajna do matmy. I mamy tutaj jeszcze podręcznik do fizyki. Tak jak Wam już kiedyś na jakimś filmiku wspominałam, dopiero zaczynam moje spotkanie z fizyką. Zaczynam moje spotkanie. Tak, właśnie mam pierwsze spotkanie z fizyką, więc w sumie to nie wiem, nie mogę ocenić tej książki, czy ona jest fajna, czy nie. I powinnam mieć jeszcze jeden podręcznik w Plecaku, czyli podręcznik do biologii, ale go niestety nie mam, ponieważ zostawiłam właśnie w tej szafce. Ale moim zdaniem podręcznik od biologii jest chyba najlepszą książką. Serio, tam jest wszystko tak idealnie napisane, że do tego nie musiałabym mieć notatek. No i te wszystkie książki musiałam obłożyć, wiecie, w takie okładki, ponieważ będą one y, używane przez następne osoby w kolejnych latach. I żeby one się nie zniszczyły przez jeden rok szkolny i w dobrym stanie wróciły do biblioteki. Kochani, a teraz prośba do Was. Piszcie w komentarzach, co Wy nosicie w plecakach. Może mnie jakąś rzeczą zaskoczycie. A może chcecie zobaczyć, co moja siostra Agatka nosi w plecaku. Też koniecznie o tym wszystkim piszcie w komentarzach. A za dzisiejszy filmik bardzo Wam dziękuję. Klikajcie łapeczki w górę, klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki. Wbijajcie naszego Instagrama oraz Facebooka. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, pa!